Jak w lutym e, pogoda jest wiosenna, to i aktywności mogą być wiosenne. Można kajaczkiem normalnie. E, Po rzece Omet. Pod warunkiem, że są takie roztopy i deszcze i po prostu naprawdę tej wody jest. A jak widać jest. Normalnie można pływać. Tak wygląda ta rzeczka. No po prostu coś pięknego. A jeszcze dzisiaj ta pogoda tak sprzyja, bo słońce świeci. Więc widoki są no po prostu cudowne. Lawirować trzeba dosyć dużo. I główną taktyką jest tutaj nie dawanie do przodu, tylko skuteczne operowanie wstecz, biegiem wstecz jakby tym. Tutaj już zaczynamy etap tych łąk wilczyńskich. Czyli tak jakby tutaj te wzniesienia się kończą pomału. Na tym w zasadzie kopcu największym, czyli naszym kurhanie. Nie kurhanie, a grodzisku pruskim, wilczyńskim. I teraz, czyli jakby kończy się przełom tej rzeki przez Wilczyny, e, czyli przez wysokie, wzgórzyste tereny. I teraz wypływamy na łąki. No zobaczymy. Powinno zupełnie inaczej wyglądać, chociaż po prawej jeszcze będzie las kawał czasu. Kawał drogi, a e, po lewej już będą łąki. No kajak spisuje się bardzo dzielnie. No niestety tylko zimą tak wygląda ona, kiedy jest roztopionego dużo śniegu i deszczy. Wczoraj jeszcze padało bardzo mocno. Mm, a ta rzeka już zgubiła tyle wysoko, tyle poziomu wody. Omet jest po prostu przepiękny, przepiękny. Jest piękną rzeką. Naprawdę tutaj ten odcinek wilczyński to jest, dlatego się nazywa przełom, że przełamuje takie wzniesienia. Jest, to jest czterdziesta trzecia minuta spływu tego, a pokonane jest kilometr osiemset metrów. No, no właśnie, i tam na przykład w czterdziestej trzeciej minucie mieliśmy pokonane kilometr osiemset, a teraz w czterdziestej siódmej minucie mamy dwa kilometry dwieście metrów, dwa kilometry trzysta metrów. Więc taka jest różnica, <laughs> jeżeli chodzi o płynięcie po krętej rzeczce z zawalonymi drzewami co parę metrów, a na otwartej przestrzeni, gdzie tych drzew w ogóle nie ma, tylko płyniemy tak jak autostradą po prostu. Weryfikujemy. A tutaj mniej więcej widać gospodarstwo e, znajome bardzo, kochane i lubiane przez wszystkich. E, natomiast mniej więcej widać tutaj, na jakiej to płaskim terenie teraz sobie płyniemy, a jaki teren górzysty i pagórkowaty jest wyżej, dalej. E, ten las, ten las jak się zaczyna, to widać, że tam zaczynają się pagórki. No i te pagórki ciągną się tam w zasadzie właśnie przez Wilczyny. I ta rzeka musiała, żeby osiągnąć tutaj ten poziom e, łąki, do tej łąki i dalej tam, prawda, do granicy i za granicę, tam do Grawitacyjnie do tej Łyny dopłynąć finalnie, gdzieś już po stronie rosyjskiej. No musiała ten przełom jakiś przez te pagórki zrobić wilczyńskie. No i zrobiła. Proszę bardzo. Tyle jest wody w tym roku. Przynajmniej w lutym na razie. Pod samą amboną woda. Cała łąka zalana. Wygląda jak jezioro. O, i woda na przykład z rzeki widać tutaj, że ucieka na tą łąkę. To jest łąka, to nie jest jezioro, to jest łąka. Niesamowita, niesamowita ilość e, wody. Tej zimy, bo przecież wiosna jeszcze nie jest nawet. No ale to po tych roztopach śniegu było sporo, potem deszczu dużo. Musi gdzieś ta woda się ulokować. Niesamowite po prostu. Powódź. Powódź. Piękna, szeroka rzeka. W życiu się nie spodziewałem, że aż tak szeroka tutaj może być. Czuję się, jakbym pływał po jakimś wielkim parku. Ciekawe, czy jeszcze za mojego życia w ogóle tyle wody będzie w tej rzece. No takie są tutaj lawiracje. Główny nurt jest tam. Ja tu sobie na bok spłynąłem, żeby właśnie ominąć to całe drzewo, które tutaj leży w poprzek. Tu jest następne i następne. Tam dwa następne. <laughs> Tam jeszcze jedno widać. Tam daleko jeszcze dwa. O. Jest to cztery kilometry dwieście metrów od startu, czyli od Wilczyn. cztery kilometry dwieście, tam pięćdziesiąt nie nagrywałem i pięćdziesiąt na początku nie nagrywałem. Znaczy nie rejestrowałem trasy, więc można powiedzieć, że cztery kilometry trzysta metrów. No ale to już taka delikatna różnica. Mamy kolejkę. Może się uda. <laughs> Zobaczymy. Wygląda nisko. Przepłynąć pod spodem. A może i się nie uda. Bo on jest... No jest nisko. Bardzo nisko. Na styk.
Udało się na styk. Na tym odcinku od kolejki dalej do płyniemy do drogi relacji e, Skandławki Łęknica. Tutaj mamy potężną tamę bobrów. Potężną, bo nie chodzi o jej wysokość oczywiście, tylko o jej szerokość. Bo bardzo całe koryto w zasadzie nie tylko rzeki przecina, ale i tutaj widać też poziomy różnicy wody. Różnicę w poziomach wody między tutaj tą wyższą a niższą stroną. Na całej szerokości tego w zasadzie tej doliny. Niesamowity jest to odcinek tak naprawdę tej rzeki. Naprawdę niesamowity, bo trudno jest tutaj odnaleźć ten nurt w ogóle tak naprawdę, bo ona płynie całą szerokością tego jaru ee, po tych wszystkich mokradłach, podmokłych swoich łąkach i terenach okolicznych. No ma to swój urok, ale trochę uciążliwe w kontekście nawigacyjnym jakby takim, że jak tu popłynąć. Natomiast no, no jest to, jest to po prostu nieprawdopodobna ilość wody. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. No spływałem wieloma rzekami różnymi, ale czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Tak rozległej po prostu płynącej łąk w zasadzie. Bo tutaj w zasadzie można mówić o płynących łąkach. Na odcinku oczywiście tym łąkowym. Tutaj takie bystrze właśnie na tamie bobrowej. Normalnie górą można przepływać. Pięknie, tu jest tak dziko, tak... Nie ma innych słów. Po prostu dziko i pięknie. Bardzo trudno się nagrywa naraz i steruje. Wyłowiłem taki kanister. Jakiś śmieć po prostu pływał po omecie naszym kochanym. Muszę się tu gdzieś przytrzymać i sobie na G P S-ie znaleźć lokalizację, gdzie ja jestem w ogóle. Bo... Okej, tu na skróty musimy popłynąć, bo tam jest nurt potem główny. A tu jest zwalone. A popłyniemy przez to zwalone. Damy radę spokojnie, bo to widzę, że mocno przynużone, więc próbujemy. No i w okolicy tutaj pięć i pół kilometra od Wilczyn znowu skarpy dosyć pokaźne się zaczynają i rzeka płynie znowu wartko bardziej i bardziej w jednym korycie tylko. Przez co i nurt jest dużo większy, a i głębina pewnie pokaźna. Proszę, miejsce wyjątkowo wredne, no bo ani dołem, ani sforsować się tego nie da, bo niby drzewko cienkie, ale jednak wystarczająco grube, żeby nie dało się go odgiąć. Więc bardzo wredne miejsce. Natomiast ten jar tutaj wyraźnie, tutaj teren w górę, tu w górę, rzeka już ma jedno koryto, już nie jest taka rozlało, rozlana.
No i tutaj w zasadzie bardzo niedaleko już gdzieś jest ta droga e, łącząca Skandławki z Łęknicą. I to chyba będzie koniec mojej przygody na dzisiaj, bo trochę mam już dosyć, plecy mnie bolą z tych przenosek i trochę zimno mi w nogi. Tu ładnie widać, jak jest, jakie są ścieżki do rzeki zejścia zwierzyny, a tutaj piach, ponieważ piasek zawiera wiele soli mineralnych, mikroelementów i zwierzyna dzika, szczególnie jeleniowate, w takich miejscach ją pobierają właśnie sobie te minerały z piachu, bezpośrednio z piasku. Rzeka Omet, Wilczyny siedem. Pozdrawiamy.